Cześć, z tej strony Szymon Moszny, a ze mną jest Kacper Bąkiewicz, zawodnik sportów sylwetkowych. Tematem dzisiejszego odcinka będzie idealne ukształtowanie pleców w taki sposób, nie żeby rozbudować je w ogóle, jeśli chodzi o rozmiar, ale żeby skupić się tylko na jednej konkretnej części, mianowicie tutaj nad dolną częścią, nad dolnym przyczepem mięśnia najszerszego grzbietu. I pokażemy Wam razem z Kacprem takie ćwiczenia, które pozwolą Wam na rozbudowanie tej konkretnej części ciała, po to, żeby Wasza sylwetka nabrała takiego idealnego kształtu literki V. Zaczynamy. Mięsień najszerszy grzbietu ma bardzo dużo punktów przyczepu. Od dolnej strony przyczepia się do miednicy w kilku punktach, między innymi do talerza biodrowego, przyczepia się do powięzi piersiowo-lędźwiowej, biegnie sobie takim pasmem szerokim w górę, w kierunku kości ramiennej. Może przyczepić się do kąta dolnego łopatki, ale niekoniecznie, i przyczepia się do grzebienia guzka mniejszego kości ramiennej. Tutaj w tej części środkowej przyczepia się do kręgosłupa piersiowego i całego kręgosłupa lędźwiowego. Piersiowy od szóstego, a lędźwiowy jest cały. I mięsień najszerszy grzbietu to jest taki największy mięsień, najbardziej rozłożysty, który znajduje się w tylnej części pleców. To, co jest bardzo istotne, to że sam chwyt przy podciąganiu lub przy ściąganiu drążka wyciągu do klatki piersiowej nie ma specjalnie znaczenia dla tego, w jaki sposób mięsień najszerszy grzbietu będzie pracował, ale są pewne ćwiczenia, które mogą sprawić, że bardziej będzie zaangażowana jego dolna część. Zobaczcie, co to są za ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie, które Kacper będzie Wam demonstrował, to będzie ściąganie V-bara do klatki piersiowej. Można by sobie założyć, że to jest zwykłe ćwiczenie, które rozbudowuje całe plecy i cały mięsień najszerszy grzbietu, łącznie z mięśniem obłym większym. Natomiast wystarczy delikatnie zmienić chwyt, żeby przenieść obciążenie na tą dolną część mięśnia najszerszego grzbietu i poczuć, że faktycznie ta dolna część pracuje bardziej. Gdybyś, Kacper, złapał sobie uchwyt i przyciągnął go normalnie, najczęściej jest tak, że ludzie jednak ciągną albo kciukiem do siebie, albo ciągną całą dłonią w kierunku klatki piersiowej. Natomiast to, co dzisiaj chcemy zrobić, to chcemy pociągnąć V-bara w taki sposób, żeby złapać drążek centralnie na środku i małym palcem skierować w dół i dopiero w ten sposób ściągać V-bara do klatki piersiowej. Dzięki temu poczujecie, że faktycznie to napięcie przenosi się z górnej części na dolną część. Teraz obniż jeszcze żebra, tak jakbyś chciał spiąć brzuch jeszcze bardziej. O właśnie. Klatka piersiowa wypięta. Teraz prowadzisz łokcie z przodu i ciągniesz V-bara małym palcem w dół. Przytrzymaj tutaj na dole. Raz, dwa, trzy. Powoli odprowadzasz w pełnym zakresie do góry. I znowu ciągniesz w dół. Przytrzymaj. Raz, dwa, trzy. I odprowadzasz do góry.
To jest niby drobna zmiana sposobu, w jakim trzymasz dłonie na V-barze, a zdecydowanie robi robotę. O właśnie. Drugie ćwiczenie, które będziemy robili, to będzie przyciąganie uchwytu jednorącz. I można to zrobić na dwa sposoby. Albo możecie to zrobić na bramie, ale ważne, żeby była z możliwością regulowania. Czyli jeśli możecie zapiąć bramę tylko na górze albo tylko na dole, lepiej byłoby to zrobić na ławeczce do przyciągania horyzontalnego. I teraz, Kacper, złap uchwyt. Teraz przed pierwszym ruchem wypuszczasz bark do przodu. Hops. I teraz przyciągasz drążek w taki sposób, żeby łokieć prowadzić jak najbliżej do biodra i robisz taki skręt z wypchnięciem lekkim klatki piersiowej. To jest takie ustawienie, które pozwala Wam na skupieniu się znowu na dolnej części przyczepu mięśnia najszerszego. Przede wszystkim też przez wykorzystanie tej drobnej rotacji, która sprawi, że mięsień najszerszy będzie pracował silniej. To, co jest jeszcze ważne w tym ćwiczeniu, to żebyś całą rękę prowadził tutaj jak najniżej, ciągnij i w dół, jak najniżej, jak najniżej, jak najniżej, bo to działa w ten sposób. Jeśli będziecie ramię trzymać wyżej, będziecie pracować bardziej górną częścią mięśni pleców. Im bardziej obniżycie dłoń, tym bardziej to napięcie przyniesie się w dolną część mięśni grzbietu. Trzecie ćwiczenie, które będziemy robili, to będzie przyciąganie drążka szerokiego do bioder, ale z jednoczesnym wyprostem ciała. Zobaczcie, jak to wygląda. Złap sobie drążek na szeroko. Okay. Postaraj się nie odsuwać za bardzo od wyciągu. I teraz w normalnym wariancie zbliżania drążka do bioder robicie tylko i wyłącznie ruch drążka, nie ruszacie w żaden sposób tułowiem. A jeśli chcecie popracować właśnie dolnym przyczepem mięśnia najszerszego grzbietu, robicie to ćwiczenie w taki sposób, że wraz z przyciąganiem drążka jednocześnie prostujecie całe ciało w kierunku pełnego wyprostu. I teraz dzięki takiemu wykonywaniu tego ćwiczenia wykorzystujecie taką mniej znaną funkcję mięśnia najszerszego grzbietu, jaką jest przede wszystkim wyprost biodra. Czy wyprost tułowia, w zasadzie nie przyczepia się do biodra, tylko do górnej części miednicy. Do góry, przytrzymaj, trzymaj, trzymaj i w dół. Żeby jeszcze zwiększyć zaangażowanie mięśnia w ten ruch, przy osiągnięciu pełnego wyprostu postaraj się wypchnąć drążek lekko w dół łopatkami. O właśnie. I odprowadzasz drążek znowu do góry. I znowu w dół, odepchnij lekko go w stronę ziemi. Właśnie. I wracasz do pozycji wyjściowej. Pamiętajcie, że mięśnie wykonują szereg funkcji. One przyczepiając się do dwóch różnych stawów, nie wykonują pracy tylko i wyłącznie w jednym z nich. I w takim wypadku mięsień najszerszy grzbietu, jasne, wpływa na staw ramienny, ale też wpływa na miednicę, prostując tułów w momencie, kiedy ciało jest w pochyleniu.
To są nasze trzy ćwiczenia na rozbudowanie dolnego przyczepu mięśnia najszerszego. Więc jeśli chcesz, żeby Twoje plecy były idealnie rozwinięte w każdej części, nie tylko w górnej, nie tylko żeby mieć dużo mięsa pod pachami, ale też przede wszystkim, żeby ten mięsień najszerszy tak ładnie odcinał się od mięśni skośnych brzucha, spróbuj tych trzech ćwiczeń i zobacz, jak one będą Ci wchodzić. Jeśli będą wchodzić, napisz w komentarzu, czy są w porządku, a jeśli nie, też napisz. Jeśli masz swój sposób na dolny przyczep najszerszego, bardzo jestem ciekaw, jakie to są ćwiczenia. Także jeśli ten materiał Ci się podobał, zostaw komentarz, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał, żeby być powiadamianym na bieżąco o nowych filmach i do zobaczenia w następnych odcinkach.